Wjeżdżamy w pszenżyto. Pszenżyto ozime. To te same zabiegi, ta sama klasa ziemi co pszenica tutaj obok, która jest już na przyczepie. Kombajn New Holland, Clayson. Tak wygląda kłos. Jak na nasze potrzeby nie, nie było tu jakiś wysoki nakład, bo nam potrzeba, żeby było tylko dla kur. Ale pszenżyto nie wygląda źle. Jak sądzicie? Ciekaw jestem plonu. Myślę, że nie jest złe. Nie wiem, jaka to jest odmiana, bo już u nas kilka lat. Tutaj to kiedyś tam skądś kupował. Pszenicy chyba sprawdzę, bo może jest jeszcze gdzieś yy, ten faktura albo worek kwalifikatem, to tam może będzie pisać odmiana. Gdzieś znajdę, to wtedy powiem, jakby ktoś chciał wiedzieć. A pszenżyto wygląda tak. Nie chce mi się wchodzić w środek. Znaczy tu jest trochę gorzej, bo tu w dole jest piasek taki, żwirek. Ale no, nie, nie wykłada się nic. Bo też specjalnie nie było duże nawożenie, bo w tamtym roku już widzieliśmy, jak się wykładało. To jest odmiana taka bardziej żytnia. Ale z ziarna pszenicy jestem zadowolony, jest ładne, grube. Nie spodziewałem się. Myślałem, że będzie pokręcone takie, bo nie była jakaś duża ochrona fungicydowa. Zobaczymy. Kosimy, wysypie się na przyczepę, będzie wiadomo.